Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sprawdzimy sobie keno. Wczoraj zakupione. O, proszę bardzo, z mnożnikiem na 20 losowań. 80 zł, jak zwykle. <clears throat> No i powiem Wam, że no kurde, liczby to są jakaś... Nigdy bym tak nie wytypował, jak wytypował mi komputer, na chybił trafił. 23, 24, 25, 27 i 64. Czy ktoś z Was by tak wytypował? Napiszcie mi. No, ja raczej nie. No ale zobaczymy, co tu będzie. No, jest wysłane 80 zł, także trzeba zobaczyć. Zaraz to zrobię, uruchomię ten mój komputer, bo tak to chyba najlepiej będzie. Liczby widzicie, jeszcze Wam przypomnę, potem to odłożę i będę miał, tu mam pierwsze losowanie i aż do 20 i będę zapisywał mnożnik i ile wygrane, czy w ogóle coś będzie wygrane. Sprawdzimy sobie. <clears throat> No i zobaczymy. Tu będę miał, o, sobie długopisik uszykuję i lecimy od 443. I mamy 443. Pierwsze na samym dole i tak polecimy sobie aż 20 losowań. I zobaczymy, jak to będzie. No to teraz łapka w górę i zaczynamy. No, to lecimy i mamy, przypominam, 23, 24, 25, 27 i 64. No, dobra. No to zaczynamy na dole. 23 jest, 24 jest, 25 nie ma, 27 jest, to jest trójeczka i 64 jest. Czwórka, no proszę. W pierwszym losowaniu czwórka razy 3. To 18 razy 3 to jest 54 zł już na sam start. Oj, to fajnie, fajnie. Kurczę, nie spodziewałbym się, że <laughs> aż tak. To było razy 3. Teraz jedziemy następne. Razy 2.
Razy 2 i jedziemy. 23 nie ma, 24 nie ma, 25 jest, 27 jest i 64 jest. Razy 2, trójka. 8 zł. No proszę. Drugie losowanie, drugie zwycięstwo. To jedziemy trzecie losowanie. Przypominam, na samym dole. 23 nie ma, 24 nie ma, 25 jest i 64 jest, ale to jest dwójka, czyli tu razy 2 było i tu już nie mamy nic. Następne losowanie, razy 2 ponownie. 23 nie ma, 24 jest, 25 nie ma, 27 nie ma i 64 jest. To 64 tu widzę cały czas jest i te 24. Razy 2 tu też już nic nie ma. Teraz następne jest razy 3 ponownie. Razy 3. 23 nie ma, 24 jest, 25 jest, 27 też jest i 64 czy nie ma. Trójka. Trójka razy 3, 12 zł. Proszę. 12 zł. To na 5 losowań już mam odrobione praktycznie straty. 80 zł. W piątce mi się już tu. Ale jedziemy dalej. No i w życiu bym takich liczb nie wytypował. Teraz jest razy 1. Szóste losowanie razy 1. 23 nie ma, 24 jest, 25 jest, 27 jest i 64 jest. Kurczę, czwórka znowu. Czego nie ma? 23 teraz nie ma. Czwórka razy 1. 18 zł. Następne. Co tu się wydziwia? <laughs> Ja nie mogę. Dobra, lecimy dalej. Teraz jest razy 3. 23 jest, 24 jest, 27 jest. A 25 nie ma. I 64 jest, czwórka znowu razy 3. Kurczę, nie ma 25, była piątka, no. Jaj, jaj, znowu czwórka, ale jest razy 3 czwóreczka, znowu 54 zł. <laughs> Ja pierniczę, o co tu chodzi? 49. 5, 6, siódme losowanie, a ja już mam 108, 120, 140 zł prawie. No to ładnie. O kurczę, jedziemy dalej. Tak to można to. I teraz następne losowanie. 23 nie ma, 24 nie ma, 25 jest, 27 nie ma, 64 jest. To było razy 2. Pusto.
No to lecimy następne. Raz, ponownie razy 2. 23, 24, 25 nie ma, czyli tu już nic nie ma. Nie ma co w ogóle sprawdzać. Tu jest razy 2. No ponownie. 23, 24, 20, nie ma nic. Kompletnie nie ma nic. Za dobrze by było. Kolejne losowanie razy 2. 23, 24, 25 jest, 27 nie ma i 64 nie ma. To było razy 2 też nie ma. Następne razy 4. Ale mnożniki trafiłem. 23 jest, 24 nie ma, 25 nie ma, 27 nie ma, 64 nie ma, czyli tu jest niestety nietrafione. Szkoda, bo był mnożnik 24. Teraz mamy razy 2 znowu. 23, 24, 25 jest, 27 nie ma, także tu już nie ma nic. <clears throat> Co, skończyła się dobra pasa, na samym początku była. Razy 4 ponownie. Kurczę, ale mnożniki trafiam. 23 nie ma, 24 nie ma, 25 jest, 27 jest i 64. Oj, oj, bo szkoda. Szkoda, bo było 16 zł, chociaż a tak nie ma nic. No trudno. Lecimy dalej. Mamy razy 1. To jest drugie moje razy 1. W 15 losowań. No to naprawdę, że trafiłem bardzo ładnie. 23 nie ma, 24 jest, 25 nie ma, 27 jest i 64 jest. Razy 1, 4 złote. 4 złote do kolekcji następne. Dobrze. No to lecimy dalej. Razy 1 ponownie. Się teraz jedynki może zaczną. 16. 16 losowanie razy 1. I tak mamy 23 jest, 24 jest, 25 jest, 27 jest i kurczę, nie ma 64. <laughs> Czwórka, ale ładnie poszło, 23, widzicie, nie? 23, 24, 25, 27 i 63, a ja mam 64. Kurde, by było 250, a tak jest 18 zł, no ale chociaż 18. Ale emocje, ja pierniczę. No szkoda. No ale co zrobić? Razy 2 następne losowanie. 17 już. I teraz 23 nie ma, 24 nie ma, 25 nie ma, 20 no nie ma, czyli pusto. I następne razy 2.
Zaznaczamy i tak, 23 nie ma, 24 jest, 25, 27 nie ma, no nie ma, tu już też nic. I następne, razy 1, 23, 24, 5 nie ma. Poczekajcie chwilę. Dobra, jedziemy dalej, zaś oddzwonię. I mamy ostatnie losowanie, 62 razy 2. Razy 2 i mamy tak, 23, 24, 20, nie ma. Czyli tu już też pusto. Czyli tu już też pusto. A więc tak, koniec. Mamy koniec 23, 24, 25, 27, 64. Jakby to nie wiedział, 80 zł wydane. Koniec losowań, 462. I co? I jest dobrze, powiem. A więc tak, mamy 54 zł i 8, 62 i 12, 74 i 18, 92 i 54, 92 i 50, 146, 146, 150, 168. 168 zł, 18 jeszcze tu jest. 168, czyli w pierwszym losowaniu 54 zł, w drugim 8, trzeci, czwarty pusty, w piątym losowaniu 12 zł, w szóstym 18, w siódmym 54. To właśnie ten początek tu najwięcej dał, o 7 losowaniach. Potem nic, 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 4 zł w 15 i w 16 18 zł. 168 zł podsumowanie. 168 zł na wydane 80, czyli 88 do przodu. 88 do przodu. No to Keno znowu się spisało. 4 czwórki, tak? Raz, dwa, trzy, cztery czwórki miałem. Kto by pomyślał? No kurde, sami zobaczcie. 23, 24, 25, 27. No w życiu bym tak nie wytypował. Nie wiem. No ale no tak akurat widzicie jest. No nie ma reguł, nie ma reguł. Ale ja tam nachybił, bo ja bym tak nie wytypował. Więc jakbym wytypował swoje, to nic bym nie miał. A tak mam 88 na plusie. Dobra. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za komentarze, subskrypcje, łapki. No i co? Widzimy się już chyba jutro znowu. Tak, jutro. No. Ktoś. Aha, właśnie.
Miałem komentarze tam, że jeden napisał, ktoś tam, nie wiem już teraz dokładnie kto to był, że oszukuję, bo powiedziałem, że nie drapię już krzyżówki. Ostatni raz drapię krzyżówkę, tam był taki tytuł. Faktycznie był taki tytuł, tylko że ja drapałem ostatni raz krzyżówkę tą, co się kończy, a nie nową. Tą starą, co się skończyła, już jej nie ma. Ktoś tutaj coś, muszę to sprostować. No i wierzała, że filmy jeszcze też. Paweł Karolcia. Filmy, mówię, że spotykamy się w poniedziałek, ale no wyskoczyła akurat sobota, niedziela, bo po drodze kupiliśmy zdrapki, już nagrałem, kupiłem Keno, nagrałem dzisiaj. No różnie to jest, no mówię, raz albo będzie, albo nie będzie film. To proste, no tam, no nie wiem, że Paweł, wiem o co chodzi, no. <laughs> Nie czepiam się o to, ale tam o tą krzyżówkę, że oszukuję, no bez przesady, no. Trzeba dobrze słuchać, co mówię. Stara krzyżówka. Ostatni raz ją drapałem, pisałem, ostatnie drapanie krzyżówki. Już wie, że oszukuję. <laughs> No starą drapałem, nową będę drapał, wiadomo, że drapię, bo te 5000 muszę wydrapać. Co wy tu myślicie, że co? <laughs> Muszę to zrealizować. To już mam tak wbite, że to przyciągnie w końcu te 5000, nie? No dobra, to tyle. Nieważne tam, ja tam się uśmiecham do tych komentarzy, bo to wiadomo, nie każdy to przecież ogląda w całości i potem tak z kontekstu gdzieś tam wyrwane, no ale dobra jest. Nie ma się co tam czepiać, aby wyjaśniam, że to miała krzyżówka, była ta stara, jej już nie ma. I przez to napisałem, że drapię ostatni raz krzyżówkę, ale nie ogólnie, że drapię. No. Dobra, trzymajcie się, do następnego i cześć, pozdrawiam wszystkich.